Celem tej dyrektywy jest ułatwienie pracownikom i firmom korzystania ze swobodnego przepływu pracowników. Ponieważ jednak w przeszłości, i to jeszcze przed przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej, dochodziło do nadużyć praw pracowników delegowanych, pokazało się, czy Europejski Trybunał Sprawiedliwości wydał kilka wyroków, które ujawniały niedoskonałość prawa, pewne patologie, chociaż ja uważam, że skoro udało się je z korzyścią dla pracowników wydać, to znaczy, że prawo zadziałało właśnie. I u podstaw prac nad nową dyrektywą, którą nazywamy dyrektywą wdrożeniową, dlatego że ona ma tylko doprecyzować warunki delegowania, a nie ustalać ich na nowo, stanęły właśnie trzy takie ważne wyroki E T S-u. Żaden z nich chyba nie dotyczył zresztą polskiego przedsiębiorcy, pols- polskich przedsiębiorstw delegujących. Celem było jeszcze lepsze zabezpieczenie praw pracowników delegowanych oraz takim celem pomocniczym było także wyeliminowanie patologii związanych z tworzeniem takich platform do delegowania, czyli sytuacji, w których zagraniczny przedsiębiorca tworzy tutaj, formalnie zakłada tutaj przedsiębiorstwo, natomiast prowadzi go de facto ze swojego kraju i to przedsiębiorstwo zajmuje się wyłącznie rekrutowaniem polskich pracowników, którzy są zwrotnie delegowani do, do spółki matki, do, do państwa, z którego pochodzi ten pracodawca. No i to jest oczywiście pewne nadużycie te, tej swobody świadczenia usług. Dlaczego Polska jest taka atrakcyjna, żeby taką skrzynkę spółkę założyć? No to wbrew pozorom bardzo łatwo można wyjaśnić, posługując się przepisami o ubezpieczeniach społecznych. Ponieważ w sytuacji, w której dochodzi do czasowego wysłania pracownika za granicę, kiedy on nie zmienia swojego miejsca zatrudnienia, tylko jedzie w celu świadczenia usługi, w celu wykonania jednej pracy, przepisy o koordynacji systemów zabezpieczenia społecznego pozwalają na to, by ten pracownik nadal opłacał składki ubezpieczeniowe w kraju, z którego wyjechał, czyli w tym przypadku w polskim zusie. I to jest niewątpliwie pewna wartość dla tego pracownika, ponieważ jego okresy składkowe nie będą, nie, nie będą podlegały fragmentaryzacji, czyli gdy będzie się kiedyś starał o emeryturę, to nie będzie musiał, oczywiście przy pomocy polskiego zusu, ale nie będzie musiał udowadniać czy dochodzić okresów składkowych w różnych krajach, tylko będzie miał całą swoją historię ubezpieczeniową w Polsce. No i ustawodawca europejski uznał, że jeśli praca ma charakter czasowy, no to nie ma sensu stosować tej zasady lex loci laboris, czyli opłacania składek tam, gdzie pracuje, tylko trzeba te składki zachować w swoim, w swoim kraju. No i co byśmy złego o polskim zusie nie powiedzieli, to na tle innych systemów ubezpieczeń społecznych te składki są stosunkowo niskie. One oczywiście nie decydują o, o tym, że, że cena polskie, polskiej usługi jest bardzo atrakcyjna, no ale do pewnego stopnia tak jest. No i teraz co się zmieni? Otóż to pewnie pani poseł jeszcze powie więcej o, o przebiegu tych prac nad dyrektywą, zwłaszcza w parlamencie, ale od pierwotnej propozycji komisji dzieli nas już ponad osiemset poprawek, z których oczywiście nie wszystkie zostały przyjęte, tylko, tylko część z nich, ale na obecnym, na obecny stan prac jest kilka zapisów w tej dyrektywie, które niepokoją polskie firmy usługowe. One są na tyle niepokojące, że no, pozwoliliśmy sobie Państwa tutaj zaprosić, żeby pokazać, iż wprowadzenie w życie niektórych z nich może doprowadzić do całkowitego zablokowania. I może zrobię dłuższą pauzę. Do całkowitego zablokowania możliwości delegowania polskich pracowników do pracy za granicę w tym trybie delegowania. Oczywiście Polacy przez to nie przestaną wyjeżdżać za granicę, ale nie będą już pracy wykonywali dla polskiego przedsiębiorcy. Co się zatem zmieni?
Lub legalnie.
Lub legalnie. Tak, to, to jest też niebezpieczeństwo, że oczywiście ograniczenie legalnego zatrudnienia pracowników delegowanych no, sprzyja nielegalnemu zatrudnianiu pracowników, już wtedy nie będziemy ich nazywali delegowanych, osób. Obawiamy się w szczególności wprowadzenia tak zwanej nieograniczonej listy kontrolnej kryteriów, które, przy pomocy których lokalne instytucje, lokalna administracja kontrolująca, czyli będę w skrócie nazywał ją Zagraniczną Inspekcją Pracy, ma prawo kontrolować, czy dochodzi do legalnego, zgodnego z prawem delegowania pracowników, czy nie. Ja nawet troszeczkę ubolewam nad tym, że w pracach w komisji i w parlamencie mówi się o tych kryteriach nie jak o kryteriach, lecz o elementach, co ma podkreślić, że one jedynie orientacyjnie mają wskazywać inspekcjom, czy to jest delegowanie uczciwe, czy nieuczciwe. Natomiast obawiam się, że Inspektor pracy we Francji, Belgii, Holandii, tam gdzie Polacy jeżdżą do pracy, nie będzie pamiętał o tym, że w komisji i w parlamencie mówiliśmy, że to są tylko elementy orientacyjne i będzie je traktował dosyć dogmatycznie, dlatego że one ułatwiają kontrolę. Rzeczywiście są to kryteria i y, ja będę o nich mówił jako kry-, jak o kryteriach. Poza tą, tym, że lista kryteriów do kontrolowania uczciwości delegowania jest listą otwartą, co otwiera pole do wysokiego poziomu dyskrecjonalności urzędników, proponowana dyrektywa przewiduje wprowadzenie obowiązku wysłania do tego kraju, do którego pracownicy są delegowani, przedstawiciela, który, to może być jeden z pracowników delegowanych oczywiście, przedstawiciela, który będzie uprawniony do tego, by odbierać od lokalnych inspekcji pracy, od lokalnych instytucji kontrolujących oświadczenia woli, dokumenty podczas kontroli. I właściwie do każdego państwa, do którego taka firma usługowa świadczy usługi, trzeba będzie takiego pracownika osobno wysłać. On powinien co najmniej znać język. Dobrze by było, żeby się też orientował w prawodawstwie lokalnym. No i to oczywiście może spowodować podniesienie kosztów poniżej, powyżej takiej bariery, że ta, to świadczenie usługi w danym państwie stanie się po prostu dla przedsiębiorcy nieopłacalne. W związku z tym ja chciałem podkreślić, że w ogóle większość tych przepisów, one nie mają charakteru zakazowego, tylko mają charakter utrudnieniowy. One będą utrudniały prowadzenie swobodnego świadczenia usług do tego stopnia, iż stanie się ono nieopłacalne. A na końcu zadam pytanie, czy to utrudnianie prowadzi do wyższej ochrony praw pracowników. Trzeci zapis, który niepokoi pracodawców, to jest obowiązek tłumaczenia dokumentacji pracowniczej, w szczególności dotyczącej umowy o pracę wynagrodzeń, wypłat wynagrodzeń pracowników na język, który zrozumie lokalny inspektor pracy. No i to oczywiście też podnosi koszty tej działalności. Kolejny niepokojący zapis to jest obowiązek informowania lokalnej inspekcji pracy z wyprzedzeniem pięciodniowym o tym, że pracownik zostanie oddelegowany do pracy do tego państwa. To niby nie jest niebezpieczny zapis, no bo cóż to jest pięć dni, ale proszę mi wierzyć, że bardzo wiele firm usługowych zyskało sobie zaufanie zamawiających te usługi dzięki ogromnej elastyczności i szybkości reagowania. Proszę sobie wyobrazić, że z Austrii dzwoni kontrahent, który mówi: ekipa mi nawaliła, przyślij mi tu pięciu spawaczy aluminium na pojutrze, bo ja muszę ten most zespawać. No i w tej chwili polska mała firma usługowa jest w stanie to zrobić. Jeżeli przed wysłaniem będzie musiała odczekać pięć dni, to ten kontrakt po prostu przepadnie. To nie jest najgroźniejszy zapis, są groźniejsze, mianowicie wprowadzenie solidarnej odpowiedzialności w całym łańcuchu podwykonawców za zobowiązania pracowników. Ten zapis rzeczywiście chroni prawa pracowników. Proszę zobaczyć, proszę Państwa, jeżeli ja jako pracownik polskiego pracodawcy jadę na budowę do Niemiec i mój pracodawca zwleka z wynagrodzeniem, nie zapłaci mi go albo po prostu się rozpłynie, czyli okaże się być nieuczciwym pracodawcą, a takie rzeczy oczywiście mogą się zdarzyć, to ja mam roszczenie wobec jego kontrahenta, żeby mi zapłacił to wynagrodzenie, a jeżeli jego nie ma, to wobec podmiotu, który zamówił u niego tę usługę. W całym łańcuchu podwykonawców powstaje zatem odpowiedzialność solidarna za zobowiązania wobec tego pracownika delegowanego. Nie byłoby w tym nic złego, bo to rzeczywiście podnosi ochronę praw pracowniczych, gdyby dotyczyło również pracowników wykonawców lokalnych. Jeśli bowiem niemiecki kontrahent zamawiający usługę ma do wyboru niemieckiego wykonawcę i polskiego wykonawcę, to wybierze tego, z którym nie dzieli odpowiedzialności za zobowiązania wobec swoich pracowników. Czyli wybierze niemieckiego kontrahenta. Czyli z pozoru oczywiście bardzo korzystne rozwiązanie, ale jeśli ono dotyczy tylko delegowanych pracowników, to ma y, znamiona dyskryminacji ze względu na kraj pochodzenia przedsiębiorcy i jako takie jest niezgodne z y, przepisami y, Unii Europejskiej. Y, Formularz A jeden, tu muszę wyjaśnić, to jest potwierdzenie przez polski ZUS, że delegowany pracownik pozostaje w ubezpieczeniu w polskim zusie. Czyli to jest takie rozstrzygnięcie ewentu- albo wyprzedzenie ewentualnego sporu kompetencyjnego między dwiema instytucjami ubezpieczeniowymi, ustalające, do którego porządek prawny którego państwa członkowskiego będziemy stosowali, jeśli chodzi o ubezpieczenie społeczne tego pracownika. Czyli to jest taki dokument, który ma, jest decyzją administracyjną, ale o charakterze deklaratoryjnym, który potwierdza, że składki tego ubezpieczonego zostaną w Polsce. I dotychczas ten dokument, on nie jest obowiązkowy, więc można wysłać bardzo szybko, nie starając się o, o, o wydanie tego dokumentu, można wysłać pracownika za granicę i to jest legalne, ale Jeżeli pracodawca wystarał się o ten dokument dla pracownika, to on go dotychczas przed zagraniczną kontrolą chronił, chronił przed wcieleniem go do systemu ubezpieczeń społecznych państwa, w którym wykonuje pracę. Natomiast propozycja dyrektywy przewiduje no, ograniczenie znaczenia tego dokumentu. On jednak podnosił pewność obrotu prawa. Jeżeli już pracodawca zadał sobie trud, wystąpił o A jeden i otrzymał ją, to mógł liczyć na to, że rzeczywiście postępuje zgodnie z prawem, pozostawiając składki swojego pracodawcy u, w polskim zusie. Natomiast w tej chwili, nawet mając tę, tę A jeden, no, nigdy nie będzie miał pewności, czy ona nie zostanie zakwestionowana przez lokalną inspekcję pracy. I na zakończenie zapis, który najbardziej niepokoi przedsiębiorców delegujących. Dlatego go zostawiłem na zakończenie, ponieważ podobno to, co się powie na koniec, jest najlepiej zapamiętane. A ja się obawiam, że to jest zapis, który już dziś, nawet bez zmieniania go, przy odrobinie złej woli przy interpretacji może po prostu zamknąć delegowanie. Chodzi o to, że aby... To, to nie jest zapis zakazujący, jeszcze raz powiem, chociaż tak go sformułowałem tutaj na y, prezentacji. Aby składki na ubezpieczenie społeczne zostały w polskim zusie, a polski ZUS jest tańszy, pracownik nie może zostać oddelegowany w celu wykonania usługi, jeżeli jedynym celem tego oddelegowania jest zastąpienie innego delegowanego pracownika. Taki zapis już istnieje w przepisach o koordynacji systemów zabezpieczenia społecznego i wszystko zależy od interpretacji tego, tej wyłączności zastępowania. Są bowiem takie usługi, do których konieczne jest powtórne wysłanie pracownika, innego nawet pracownika delegowanego i nie będziemy mieli wtedy do czynienia z nadużyciem tej zasady czasowości delegowania.